Previously on Amator Kabli.
Ale wydaje mi się, że stacja dyskietek to będzie najmniejszy problem, no bo to jest stacja dyskietek i to jest pecetowy standard, jeżeli tak to można nazwać, więc napęd to żaden problem. Problemem jest ta tasiemka, ponieważ jest ona odrobinkę węższa. To jest całkiem ironiczne, biorąc pod uwagę, że jak tutaj wkładałem Malinę trójkę, przerabiając jakąkolwiek tam stację, jaką znalazłem na U S B, no zrobiłem to w taki sposób, że znalazłem jakąś stację dyskietek taką faktycznie na U S B, tylko ona była taka mała, slim, więc wyciągnąłem z niej P C B i yy, rozszyfrowałem pinout, który tam był. No właściwie nie osobiście, znalazłem to w internecie. Yy, I ten pinout pokrywa się zaskakująco mocno z właśnie tą tutaj węższą tasiemką. To znaczy normalnie na jednym rzędzie są zawsze nieparzyste piny, <laughs> co jest dosyć logiczne, ale na tych nieparzystych pinach zawsze jest masa. A tutaj na nieparzystych pinach jest yy, trochę plusa, trochę masy i jakieś tam trzy logiczne, yy, czy, czy tam cztery logiczne piny. I tak samo było w przypadku, w którym wkładałem tam Malinę trójkę. I znalazłem taki schemat, jakbym chciał zrobić sobie przejściówkę z tego kabelka tutaj normalnej stacji dyskietek i to nie jest większy problem. Jedynie będę musiał się upewnić dwadzieścia razy, że te wszystkie piny, przede wszystkim tam, gdzie jest pięć woltów i tam, gdzie jest masa, to są na pewno te piny. Myślę, że tutaj się nie będę za bardzo brandzlował, po prostu utnę kawałek tej taśmy, bo to będzie najszybciej. Myślałem wcześniej o tym, żeby zrobić jakiś adapter na płytce tam prototypowej, czy coś takiego, jakieś goldpiny, żeby można było to wypiąć, wpiąć tę stację, jakby się okazało, że działa, no ale może być tak, że tutaj już jest problem, żeby ta głowica cokolwiek odczytała. Trudno mi to ocenić. W każdym razie sam silnik głowicy działa, no bo jeżeli się włączy ten komputer z odsuniętą głowicą, to on ją cofa, aż dojedzie do pierwszej ścieżki. Więc to chyba działa. Została nam do zrobienia stacja. Jak nam się uda uruchomić jakiegoś dosa, to można powiedzieć, że mamy luz. Jedynie mam nadzieję, że może uda mi się jeszcze jakoś w międzyczasie namierzyć, o co chodzi z tym ramem.
E, okazuje się, że tutaj nie ma jednego kabelka. Więc ta zaznaczona żyłka pierwsza to nie jest pierwsza, tylko druga. A co za tym idzie? Podłączyłem wszystkie nieparzyste piny zamiast parzystych, więc to jest wszystko do zrobienia od nowa.
Amator kabli.
Nie potrafię wyjaśnić, o co chodzi z tą pamięcią, ale mam nadzieję zrobić... Dobra. Tu się jeszcze coś innego wydarzyło. W każdym razie, jeżeli ustawię jakąś pamięć, to wtedy ta pamięć już nie chce działać. Teraz testuję się, trwa to długo, ale przynajmniej wykrywa całość, a normalnie to nie działa. Speed setup error też jest, nie wiem czy widać, jest z jakiegoś powodu błąd prędkości, w sensie, ok, teraz nie ustawiałem prędkości, bo bałem się, że jak się to zapisze, to nie będzie chciało ramu wykryć, więc może coś jest też z procesorem. Na pewno teraz, na pewno teraz będę miał większą możliwość, żeby przetestować ten RAM za pomocą jakiegoś narzędzia. Coś tam podobno istnieje, zaraz będę szukał. D O S jest po niemiecku niestety, nawet jak się wybierze inny kraj, to i tak jest po niemiecku. No ale pewnie kwestia tego, jaki obraz dyskietki mam. Tak, co mamy tutaj? Piąty. O, numlocka trzeba. zero pięć. Mm, nie pamiętam, jak jest miesiąc po niemiecku. sześć. O, już nie mogę pisać. No nie, no nie, no dobra jest godzina, no. Dziewięć. No, wreszcie. Jak zrobię. O! Coś z tą klawiaturą jeszcze chyba nie, nie, nie pykło do końca. Shift T trzy R. Ale widzę, że można to. Ma, można by było to ominąć. To może być albo jakieś zwarcie, albo w momencie, w którym y, przycinałem piny, żeby klawiaturę można było usadowić, to coś gdzieś przesunąłem. Ale jesteśmy już o wiele dalej. Dobra, namierzyłem to. Klawisze, które miewają ten problem, to Q, W, E, R, T, Y, U, I. Ale o, już jest ok. Wszystkie inne działają. I wygląda na to, że linijką, która ma jakiś problem, jest Q, W, E, R, T, Y, U, I. Bez O, bez P. I to jest pin trzynasty. To jest ten. I to jest na dziewięćdziesiąt procent, podobnie jak w przypadku tej jedynki, dwójki, F jeden, F dwa, gdzieś rozlany klej na jakąś tam odsłoniętą ścieżkę. Akurat nie będę już tego rozpinał, ponieważ mam odsłoniętą tą tasiemkę, więc tą tasiemkę będę mierzył, ale W związku z tym, że zrobiłem tę stację i mogę wejść do DOSa, to yy, zakończę ten odcinek, dlatego że dalej nie wiem, o co chodzi z tym ramem, że jeżeli coś już ustawię wszystko w BIOSie jak należy, to wtedy on nie chce wykryć więcej ramu. W sensie nie wiem, czemu on wykrywa, on powinien po prostu stwierdzić w ciemno, no tyle ma być, to tyle będzie. E, ale wiesza się na sześćdziesięciu czterech i nie chce przypisać więcej. E, I jest jakiś program, to się nazywało Checkit Pro. Trzeba to wrzucić na dyskietkę, odpalić, sprawdzić, no ale żeby to sprawdzić, potrzebuję chociażby literki E, I, więc no nie wpiszę ich teraz, tym bardziej, że jeżeli sobie zrobię jakąś kombinację, to nie mogę, to nie mogę skasować tych poprzednich, bo zamiast kasować, to po, znaczy zamiast przesuwać, to się kasują, więc takie kombinacje jeszcze nie mogę zrobić, więc muszę rozkręcić znowu tę nieszczęsną klawiaturę i wolę to zrobić po prostu sobie na luzie po godzinach bez kamery, później zdać relację. To nie jest nic ciekawego, skrobanie kleju z folii. I wtedy jak już będę miał to wszystko na miejscu, no to jeszcze zastanowimy się, jak te stacje dyskietek tutaj wsadzić, żeby guzik pasował, żeby wszystko było ładnie, skręcić to wreszcie, bo jest nieskręcone od, kurde, wielu lat. No, prawie od ośmiu, z małą przerwą. Więc zostawię was tak. Potrzebuję trochę takiego luzu. Nie spinać się przed kamerą, zrobić sobie to na spokojnie. Nawet jak mi to zajmie kilka dni, to sobie po prostu pogrzebać, posprawdzać. Nie będę musiał się denerwować, że chcę nagrać, a nie mam co. Albo nagrywam cztery godziny materiału, w którym się nic nie dzieje, bo nie wiem, co dalej trzeba zrobić. Więc tak, ten. To tyle. Na razie. Cześć.